No cześć, ogrodowi maniacy. Witajcie na mojej działeczce. Chciałem Wam dzisiaj pokazać mojego derenia białego o pięknej łacińskiej nazwie Cornus Alba Elegantissima. Świetnie brzmi ta nazwa, prawda? Ten dereń jest u mnie od takiej malutkiej dziesięciocentymetrowej sadzonki. Bardzo łatwo go ukorzenić, wystarczy wsunąć gdzieś tam do żyznej ziemi wilgotnej. No i on się po jakimś czasie ukorzenia. No i po czterech latach można oglądać takie efekty, jak ja tutaj właśnie mam. Przyznam, że ten dereń nigdy nie był przycinany, on sobie rósł tak na dziko. No i będę go musiał troszkę skorygować. Tutaj widzicie, że ten dereń ma takie biało-zielone listki. Młodsze listki są takie bardziej żółtawe na brzegach. No i jest on też ładnie kwitnący, ma wykształca takie białe kwiaty. Bardzo ładnie się prezentuje w zimie, kiedy te listki już opadną i dereń ma takie łodygi czerwonawe, takie, o tutaj możecie podejrzeć w niektórych miejscach. On się robi taki czerwony i naprawdę stanowi piękne tło dla zimowego ogrodu. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Z tego też powodu ja sobie go właśnie ukorzeniłem z sadzonki, no i chciałem go mieć na działce. No i mam, mam po kilku latach właśnie urósł taki, taki duży. Ja go nigdy nie przycinałem, dlatego dzisiaj zrobię z niego jakąś kuleczkę. Postaram się zrobić kuleczkę albo jakiś właśnie taki kwadracik, coś może mi wyjdzie. Ok, no to powolutku będę się zabierał za cięcie. Mam nożyce, takie profesjonalne, ogrodowe. No, przesadziłem z tym słowem profesjonalne, ponieważ to są zwykłe nożyce z Biedronki. Nie kupujcie takich nożyc, bo one są naprawdę dosyć kiepskie, ponieważ no tną, tną, ale te nożyce, one po prostu pod wpływem siły nacisku wyginają się strasznie, no i co jakiś czas trzeba je po prostu prostować w sposób taki ręczny. No ale jak ktoś nie ma dużo do cięcia, no to one w jakiś tam sposób wystarczy, z tym, że zaznaczam, że trzeba je zawsze jakoś tak regulować siłą ludzkich mięśni. No, także widzicie tutaj, jak ja sobie go przycinam. Nie będę pokazywał Wam całego procesu przycinania, bo to by było strasznie, strasznie nudne.
Tutaj troszkę z góry, troszkę z boku. No a jak już wyłączę kamerę, to postaram się go tak dopieścić, żebyście potem już mogli zobaczyć efekt końcowy tego cięcia. No, to myślę, że na tyle wystarczy. No i za chwilkę przechodzimy do efektu końcowego. No i proszę, tak udało mi się go uformować. Jest to powiedzmy taka, no chyba kosteczka. Tutaj tyle, tyle mi się udało tego wyciąć, pozamiatać. Także yy, dereń myślę, że teraz prezentuje się o wiele ładniej, da się koło niego chodzić. No i jest w takiej zwartej kupie. Chociaż tutaj zauważyłem, że niektóre te listy, niektóre te łodygi przestały być już, nie są czerwone, a są takie zielonkawe. Mam nadzieję, że one się za, zaczerwienią na zimę, żeby znowu stanowiły ładną ozdobę dla tego mojego zimowego ogrodu. No ale na razie jest, ma listki, także on mi się podoba w takiej postaci, jak tutaj widzicie. No jest to taka kosteczka, może jeszcze go troszkę poprawię, żeby jeszcze bardziej wyglądał jak taka kostka. On się bardzo szybko rozrasta, także za jakiś czas znowu będę go musiał przyciąć. Jest to moje pierwsze cięcie tego derenia. No i myślę, że wyszło całkiem fajnie. Dziękuję się, dziękuję Wam ślicznie i trzymajcie się do następnego filmiku. Cześć!